Co dzisiaj robimy? Robimy dzisiaj, kurde, wrzuciłem sobie dzisiaj nowe, nowy stelaż na rotacyjną. Jak widać, już kosiłem ją trochę. Już trochę przerobiła. Niewiele, bo to było tylko do kur. A teraz jest nowy stelaż, plandeka nowa. Tu jeszcze taka blacha przechodzi z boku. O, tutaj z boku, ale nie ma dziur na razie. Ale na razie będziemy robić plandekę. Tą trzeba odkręcić, żeby ją tu przymocować, bo plandeka musi zająć całość. <clears throat> I zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądało. Dlaczego kupiłem plandekę i osłonę? Dlatego, że jak się kosi między domami, albo koło domów nawet, a są kamienie, bo są kamyki się trafiają, to jest później z tym problem. Szyby powybijane. A zawsze ta plandeka trochę tego, kurde, tak powiem wam, zaoszczędzi. Szyby w traktorze wybite. Albo co? Jak kamień wejdzie na taki talerz, przecież to są obroty, no to będzie problem z tego. Chociaż ją robiłem wszystko teraz, a i tak gdzieś jeden wyciek jest koło koła. Ale to na razie może dlatego, że jest rzadki olej zalany, ale bez luzów. Taki luz to jest dopuszczalny, tak mi się wydaje. O. Więc próbujemy to dalej zrobić. To muszę odkręcić, to zabezpieczenie ściągnąć, to wyciągnąć, to powyciągać, poskładać i działamy dalej. Działamy, śruby podkręcać, pozakręcać. Spróbuję coś dzisiaj po, porobić koło niej. O, tak, spróbuję pladekę założyć. Wałek siedzi już frezowany, elegancki, z frezem. No bo troszkę odnowiłem, troszkę tak inaczej wygląda. Wiadomo, tego, tego, tego wariata musiałem kupić nowego całego. To śrubę zakontrowałem. Jakoś to działa, pomału idzie do przodu wszystko. Próby koszenia już były. Eee, co teraz? Teraz plandeka, bo się kosi między domami i jest problem wtedy z tym, że kamień, krętówka i ostatnio jak kosiłem, to cały traktor i wszystko błoto i wsio było na traktorze. Na kosiorce i na traktorze, bo to wszystko daje, ten trawa, to wszystko. A jak się pierwszy raz kosi, no to jest ten problem, bo się niepewne rzeczy umie jeszcze. Dopiero się do tego dochodzi. A jak się dojdzie do, do wprawy, no to wtedy już nie ma problemu, się robi tak, się robi. Idzie się elegancko. Plandeka rzuta, no, nakładamy śrubę, odkręcamy, to śrubę zakręcamy i ma być. I co? Rama zakręcona. Nawet się to w miarę stabilnie trzyma, że tak powiem. To wszystko po cała kosiarka chodzi. <laughs> Jeszcze plandekę zarzucić. Klucze pozbierają później, że zobaczę pod spodu. Najważniejsze. To ściągnąłem. I nie pasowało tylko na te dziury. Nic na, na te pierwsza, druga od końca. Od końca tej strony, a tu tak pierwsza, druga. Pierwsza, druga dziura, tak pasowało. Tak będzie wiercało. Nie wiem, czy to nie trochę za blisko, ale chociaż tutaj przyjdzie.
Pałunek to jeszcze powinno być dobrze. Powinno być dobrze. No i co? No, trzeba założyć taką osłonę. No, troszkę to takie jest niefajne, ale zawsze to lepsze taka niż w ogóle. Tam leży osłona i zakładamy osłonę jeszcze. Patrzcie, jaka piękna plandeka. Ale śni, aż jeszcze trzeba zakładać. Kurde, Wirax. Kurde, polska firma. Mirax, Wirax. Piękna plandeka, nówka, twarda, sztywna, taka założę. To będzie teraz chroniło. I mnie jako kierowcę, operatora maszyny rotacyjnej. I kurde drzwi, okna, drzewa, wszystko będzie chroniło. Także to nie będzie takie byle co teraz. I małe dzieci, bo to wiecie, jak się kosi koło domów, to tak dzieci, ludzie starsi wychodzą, patrzą, co on to robi, co odwala. No i to jest takie bezpieczeństwo, no, tak mogę nazwać. Bo jak się kosiło bez tego wszystkiego tutaj, sam tylko talerze i to było, to taki nóż jakby wycedził, to tak ze sto pięćdziesiąt metrów leci i tnie wszystko. I nie ma zmiłuj się. Sznurek jest do tego oczywiście. Przyszła paczka, no trzeba rozpakować, kurde, bo to wiecie jak to jest. Sznurek, żeby nie zginął. Zakładamy i sprawdzamy, jak to będzie pasowało. Chwila przerwy. No i tak się prezentuje elegancko plandeka na rotacyjnej. O, nieźle to wyszło nawet. Pięknie to wyszło. Piłka, co tam robisz? Myślałem, że tylko żeby jeszcze założyć pałunki, to i maszyna jak z bajki. Wygląda jak nowa prawie. Odświeżona, ale nowa. No kurde, nieźle mi to wyszło nawet, powiem wam. Myślałem, że to gorzej wyjdzie. Ważne, że kosi. Próby były, teraz będę mógł kosić na całego, że tak powiem, jak zawsze się mówi. Jak to mówi pan Kamil, że robota miodzio. Miodzio robota. Wałek rotacyjny musi być. Wiadomo, to jest stara rotacyjna, ona ma już swoje lata. Chociaż nie powiem z którego roku, bo nie wiem, bo nie ma tabliczki. Ale jest jeszcze bez podnóżka, bez takich rzeczy. Mazur, coś takiego mi ktoś kojarzy? Mazur, Mazur, jakoś tak, stara. Więc jest kawał maszyny teraz, można powiedzieć. Uzbroiłem ją prawie wszystko w pozęby, żeby się nikomu nic nie stało. Przy drodze, na drodze i koło mnie. Bo wiecie jak to jest, jak się jedzie w pola, to różnie to bywa. To nie było plandeki, tak jak mówiłem, to wszystko było na traktorze, w traktorze i wszędzie było. A teraz jest to osłona Jest już to porobione tak jak ma być, w miarę, że tak powiem, no znaczy w miarę. No jest zrobiona plandeka, najważniejsza, no nie? Po, mogłaby być blacha od góry, bo są. No ale to cenowo strasznie drogo wychodzi, kurde. Także no, to jest troszkę tańsze. Na ile będzie, to nie wiem, ale jak służy jak najdłużej, że tak powiem. Nowiuśka plandeka, rotacyjna w tym roku nabyta, nie tak dawno. Wszystko porobiłem, co się dało. Dla chcącego nic trudnego, tak powiem od razu. To jest takie moje powiedzenie. Dla chcącego nic trudnego, jak ktoś no ma troszkę chęci i jakieśkolwiek rozeznania w czymkolwiek, to, to wie, o co chodzi. A zresztą jest jeszcze internet, YouTube. Można podglądnąć, co gdzie jak wymienić, co gdzie jak zrobić. Także teraz możliwości jest dużo i no trochę rozeznania w temacie i się robi wszystko. Nawet i taką sześćdziesiątkę można rozebrać i złożyć ją z powrotem tak, jak było wszystko. Od A do Z. Także tu przy rotacyjnej akurat tak dużo nie było roboty, chociaż robiłem tak to chwilami, po godzinie, po dwie, po trzy i wreszcie dwie soboty spędziłem przy tym, porobiłem już noże, żyletki nowe założyłem. Jest sześć żyletek, to jest to sześćdziesiątka piątka większa. No i wiadomo, przedtem ją widziałem, jak rozbujałem, a teraz już nie będę widział, tylko będę brał na słuch. No tak powiem, obroty, no to nie ma obrotów na tym, nie piszę, znaczy nie piszę, nie ma już obrotów. Gdzieś tam się coś tam się podziało, nie ma. Więc będziemy brać na słuch i będziemy patrzeć, jak się kosi. No ale jak się zrobi obroty większe, takie dość, dość poważne, to maszyna będzie chodziła jak złoto. No to będzie maszyna złoto. No, taką rotacyjną zrobić. Kupisz, ktoś powie, tanio kupisz. Nie kupisz tanio, bo nie ma tanio kupić. Jak jest coś tanio, to strasznie daleko, jak dwieście trzysta kilometrów dalej. No to jak on kupi za tysiąc sześćset złotych dwieście kilometrów jechać w jedną i w drugą stronę, to jest czterysta kilometrów razy średnie spalanie, no to trzeba już lawetę wziąć albo cokolwiek, trzeba większego wziąć, no bo to już na przyczepkę to już mało. A trzeba by porozbierał, to pewno by wlazła, co by i nie. No to już jest taki koszt się robi już, no. To tak samo by kupił na miejscu. A że mnie to wyszło zbyt dużo, bo mi wyszło prawie trzy i pół, więc policzcie, ile co kosztowało. Części mi około tysiąca złotych plus plandeka, plus to wszystko, cały stelaż. To wyszło jest jakieś sześćset siedemset złotych chyba. No i maszyna mnie kosztowała trochę. Żałuję, że kupiłem, bo może by mi się trafiło coś lepszego, no ale no trzeba było już coś kupić, no bo kurde, osą kosić cały czas, jak jest rosa, czy trawa, czy co, to już nie będzie kosiło, już nie da rady iść z tym tematem. A tu jednak taką rotacyjną to jak troszkę nawet deszcz poleje, bo co to zawsze wyjedzie i jest miodzio.
Ciemno się już robi, więc dzisiaj nic nie będzie już więcej pewno roboty. Tylko skręcać, pozakładać to wszystko. Sznurki pościągać. I co? No i tyle. Co więcej? Robimy dalej. Tak wygląda efekt końcowy. Kurde, ciemno już jest. Nie widać. Ale coś jeszcze jest. Także elegancko już jest. Założone wszędzie. Podociągane. Wiadomo, że to będzie celta, jest taka jaka jest. Podoba mi się fajnie. Błyszczy się pięknie wszystko. W dzień będzie inaczej widać. Jak zaczniemy kosić, będzie jeszcze inaczej widać. Wszystko poskładane do kupy. Tak ma być już. Żeby coś nie było nie tak. Więc mi się to podoba i to bardzo. Co mogę więcej dodać? Nic. Ciemno. Kończymy robotę i do domu spadamy. Jeszcze jedna lampa się świeciła, więc pięknie wygląda maszyna. Nie wiem, na co ta dziura jest tutaj. Nie wiem, do czego ona tu służy nawet. Nawet nie ma tego co przywiązać ani co. Więc myślałem, że nie trafię na tą dziurę, na korek do oleju. Tutaj to się wlewa, olej przekładniowy taki specjalny. Ale trafiłem nawet. Jest tak jak myślałem, jak widziałem, oglądałem filmiki. Myślałem, że to nie wiem do czego to jest, a to jednak jest to nawet nieźle, no powiem wam nieźle, no piękna maszyna wygląda, pięknie, kurde. Teraz to ona kosztuje kupę pieniędzy. A nie tak jak przed tym złom przywiozłem. Jak to oglądał odcinki o złomie, to widział, że to był złom, prawdziwy złom, a ze złomu zrobiłem takie cacuszko, piękne. Bardzo mi się to podoba. O, aż miło popatrzeć teraz, kurde. Dobra, noc jest, nie widać nic już. Dobranoc.